Centrum Integracji Międzypokoleniowej zorganizowało turniej w grę karcianą Dobble. Rozgrywki przeprowadzono na plaży, która w wakacje funkcjonuje na podwórku przy ulicy Dąbrowskiego siedem.
Jest to bardzo szybka gra, bardzo emocjonująca, więc stąd pomysł się pojawił, żeby wpisać ją w harmonogram naszych zabaw przy okazji naszej plaży.
Świeca. Pierwszy. Świeca.
W samej grze chodzi o szukanie wspólnych symboli na kartach. Na każdej karcie jest co najmniej jeden wspólny z każdą inną kartą symbol. Chodzi o to, żeby je odnaleźć. No i od rodzaju minigry wtedy są, jest pięć różnych minigier turniejowych. Od rodzaju tej minigry zależy to, czy podrzucamy te karty komuś złośliwie, czy je sobie zabieramy. No chodzi o to, żeby jak najmniej lub jak najwięcej ich zebrać.
Gramy dzisiaj w dobble. Tam chodzi, aby zgarnąć jak najwięcej kart, albo jak najmniej.
Albo jak najmniej. Albo jak najmniej.
Trzeba też komuś podrzucać.
Ona jest też dosyć emocjonująca, więc nie brakuje tu krzyków i sporów, ale myślę, że się dobrze bawią. To jest najważniejsze. Do wygrania jest gra planszowa Dixit, także myślę, że to jest fajna sprawa dla nich całkiem.
Druga edycja turnieju odbędzie się trzydziestego sierpnia.